Zaglądniemy tutaj, zobaczymy, co te pszczoły nam tutaj naniosły w ciągu jednego tygodnia. No widzę, że wszystko zamurowane. Pięknie. Nowa węz, nowy, nowy wosk, komóreczki. Także już wyciągamy jakąś ramkę na próbę. No tak, proszę Państwa, wyglądają ramki u mnie. Wszystko zalane nakropem. I to w ciągu jednego tygodnia. Tutaj była susz, był tylko szczątkowo, resztę pszczoły odbudowały i zalały nakropem. A z czego, z czego nazbierały? Już pokazuję. A z tego nazbierały. Wiśnia wonna. Kilkaset metrów w jedną stronę i kilkaset metrów w drugą stronę.